Cześć, witam bardzo serdecznie na Pieprznikowym kanale. Dzisiaj wyjątkowo nie z lasu, a z mojej własnej kuchni. Wczoraj na jednej z grzybowych facebookowych grup zobaczyłam przepis na zupę grzybową, a właściwie zdjęcie takiej zupy grzybowej i naszedł mnie taki smak na zupę grzybową, że sama postanowiłam zrobić. Także dzisiaj zapraszam Was po przepis na zupę grzybową z suszonych grzybów. Mamy 23 dzień kwietnia, więc jeszcze nie pora na świeże grzyby leśne, ale na szczęście mam zapasy swoich własnych suszonych, więc lecimy z gotowaniem. Przygotowania zaczęłam już wczoraj, bo wczoraj zrobiłam bulion warzywny. Teraz go podgrzewam. A tutaj mamy pozostałe składniki, będą ziemniaki. Tu są już ugotowane grzyby, które moczyłam całą noc i dzisiaj gotowałam około godzinę. Kilka marchewek do dodania koloru wyciągniętych z tych warzyw, na których gotowałam bulion. Woda z gotowania grzybów przecedzona. Oczywiście będzie bardzo, bardzo dużo natki pietruszki. Zaraz podsmażę mocno młodą kapustę, bo mam taką wizję, że to będzie fajnie pasowało do tej zupy. Olej sezamowy, sos sojowy, może troszeczkę masełka, zaraz będziemy przyprawiać. No i też mam wizję, żeby dodać tutaj kaszy orkiszowej. Wiem, że może trochę dziwnie i ziemniaki i kasza, ale mam ochotę na taką gęstą, naprawdę bardzo bogatą zupę grzybową. Kapustę mam już podsmażoną. Chodziło mi o taką bardzo mocno podsmażoną, jak czasem dostajemy na przykład na jakimś takim żeliwnym półmisku, jak idziemy na azjatyckie potrawy, więc taką miałam wizję. Zaraz to przerzucam do mojej zupy. Jak widzicie, grzybki już wrzucone, gotują się. Wiecie co? Stwierdziłam, że dorzucę też kilka bardzo mocno podsmażonych pieczarek. Także będzie to zupa na bazie przede wszystkim grzybów suszonych, ale też będzie kilka świeżych pieczarek sklepowych. Chociaż w tym roku już widziałam jedną pieczarkę dziko rosnącą, więc przy odrobinie szczęścia można by też pokusić się o poszukanie pieczarek leśnych. Pieczary też już podsmażone, podobną metodą jak kapusta, na bardzo mocnym ogniu, na szybko, praktycznie na suchej patelni. Zaraz dorzucam je do zupy, która już tutaj za mocno pyrka, więc ściszamy to troszeczkę.
Odnośnie robienia większego zamieszania w garnku, to jeszcze pokroiłam odrobinkę papryki ramiro, żeby było fajnie kolorowo. Zaraz wybieram się na spacer do lasu z moim synem, więc mam tutaj trochę pęd, ale myślę, że będę mogła spróbować tą zupę jeszcze przed wyjazdem, na co mam ogromną nadzieję, ale myślę, że po powrocie taka miska gorącej, treściwej zupy będzie po prostu jak znalazł i ta zupa zdąży się też fajnie przegryźć. Zobaczcie, zaczyna to już mieć ręce i nogi. Dodałam też już olej sezamowy i trochę sosu sojowego, dosyć sporo pieprzu. Uważam, że grzyby bardzo, bardzo lubią się z pieprzem. Zaraz będę kosztować. Właściwie mam już tu wszystkie składniki poza kaszą orkiszową, którą dorzucę jeszcze na koniec. No i oczywiście poza natką pietruszki, którą wrzucę na samiusieńkim końcu. Ale fajna zupa. Powiem Wam, że zupa smakuje naprawdę obłędnie i jestem mega zadowolona ze swojego pomysłu na dodanie do niej takiej fajnie, mocno przysmażonej młodej kapusty, bo robi mi to bardzo fajną robotę, plus dodatkowo mam aktualnie ogromną faskę na olej sezamowy, dodaję do wszystkiego i też smakuje mi ten olej sezamowy przednie w tej zupie.